Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony LLBKI, a dzisiaj znajdujemy się ponownie w e, Dark, e, Demon's Souls. Kurde, czemu ich to cały czas nazywam Dark Souls? No, nie wiem, tak mi zostało. Dalej znajdziesz ścieżka, aha. Chyba wiem, o co z tym chodzi, tylko że martwi mnie ta ścieżka tutaj. Dobra, nie, nie chcę jeszcze tam iść. Zdecydowanie nie chcę tam iść. Jak dobrze kojarzycie... O kurwa, nie! Debil! Nie! Chciałem powiedzieć, jak dobrze kojarzycie, od, od wieku po prostu nie, nie zginęliśmy i, i przechadzaliśmy się po tym, po tym pomieszczeniu, po tym więzieniu nadziei. Ech. Moi drodzy, ponownie znajdujemy się aktualnie na parterze. Co to w ogóle było za zdanie z mojej strony? Nieważne. Ponownie znajdujemy się na parterze, gdzie znowu spróbuję przejść w jedno czy drugie miejsce. Nie pamiętam dokładnie, co się tutaj już znajdowało po tym czasie. Szczerze mówiąc. Tego, że byli tutaj coś powaleni... Powaleni... Mm, opętańcy. I co? Po prostu pobiegnę tam do przodu. E, ale to chyba się zapętlało, tak? Tutaj nie było nic więcej. To było tylko jedno wejście i jedno... Tak jest. Dobra. W takim razie przechodzimy do... E, zachodnie. Wydaje mi się, że to jest zachodnie skrzydło. Wydaje mi się, że tam, tak się powinno patrzeć w tamtą stronę właśnie. E, czyli to jest wschodnie, to jest zachodnie, ale nie jestem, nie jestem pewien teraz do końca w stu procentach. Bo nie pamiętam. Ja tutaj coś zostawiłem, co ciekawe. Nie wiem, jakim cudem to zostało. Zrzuciłem wiele rzeczy z siebie, ale to nic, to nic w sumie nie pomogło. To jest nic, aha, okej. Tutaj też będzie wiadomość, że nic. Od. Nie wiem, czy ktoś cię umarł. Nie da mi to spokoju, chcę to zobaczyć. Po prostu był debilem takim jak ja, okej, rozumiem. Zrobił dokładnie to samo, co ja i czego ja się wystrzegałem bardzo mocno. Dobra, a czy mogę te otworzyć o drzwi, znaczy nie drzwi, tylko tę bramę? Jak najbardziej. Gdzie mnie to prowadzi? Powiem, że, że zaczynam się strasznie jarać tą grą. W sensie jarać tą grą, może nie... Może to jest za dużo powiedziane, ale zaczynam się po prostu jarać, jarać e, eksploracją. To mnie bardziej interesuje w tym wszystkim. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Wolę wejść wyżej jeszcze.
To jest które piętro? Drugie? Nie, to jest zamknięte, czyli to jest pierwsze piętro, okej. Okay. A to już więcej wyżej nie ma schodów, nie? Szkoda, bo na pierwszym piętrze na razie nie mam jeszcze nic i to jest takie piętro, które jest najbardziej zamknięte aktualnie dla mnie. No bo ani tam nie mogłem zejść w żaden inny sposób, ani nie mogę tam wejść na razie w żaden inny sposób, tak więc... E, wiecie co? Spróbuję przejść tak, jak było tam napisane. Widzę, że partner ma chyba trzy skrzydła, tak? Jakby, yy, przepraszam, trzy skrzydła to źle, to dziwnie brzmi, tak nie, nieprawidłowo troszeczkę, ale ma jeden sektor, drugi sektor, trzeci sektor. Może sektory to będzie lepsze słowo niż, niż drzwi. Ojoj, to było głupie. Zobaczcie te plamy krwi. Zobaczcie, plamy krwi to jest, to jest najlepsze, co tutaj istnieje. To spierdzielić do... Brawo. Nie pytam nawet dlaczego. Okej, i z tego co widzę, to jest dopiero na, na dobrą sprawę początek naszej przygody. Oczywiście, zanim zapytać tego gościa, pokonałem dokładnie tak samo jak ostatnio. Jeśli chodzi o, o oczywiście tego naszego kolegę, e, kolegę mięsnego jeża e, z tysiącem Estok. Estok to jest chyba taki, czekajcie, chciałbym zobaczyć tę broń. E, z tysiącem łapek, które nas chciały bić. Tak jest, to jest taka broń do bardziej szermierki. Nie lubię szczerze mówiąc tych broni do szermierki. W sensie ani tego, ani... No, jak się nazywa ta broń? E, na K jakoś, jak dobrze kojarzę. E, ale zapomniałem teraz jak, jak dokładnie, nieważne. E, chciałem powiedzieć, że, że nie lubię ich dlatego, że one dźgają, a nie, a nie sieką. I dźganie, dźganie jest moim zdaniem gorszą taktyką w Soulsach. A przynajmniej ja do tej pory odczuwam tak, ze względu na to, że animacje trwają znacznie dłużej. To, to brzmi śmie... W, os w ostatniej chwili miałem takie, takie, taki czerwony alarm mi się włączył. O Jezu, co debil po prostu ostatni. Najgorzej. E, uff. Zapo- Muszę przyznać, że zapomniałem troszeczkę o tym. I w ostatniej chwili, tak jakby mi się włączył alarm, że ej, gdzie ty leziesz, lipku? Umrzesz. Um, wracając jednak. Um, o, mamy cutscenkę. Żeby ten posąg był przeciwnikiem? Gorzej. Czy mogę prosić o jakiś, o jakiś fajny, nie wiem, e, kliniec czy coś? Gdzieś tutaj w okolicy?
Tu jest pusto i tu jest czysto w miarę. Tylko właśnie, ten, w ogóle ten, te, ta balista tej taka śmieszna, która, którą właśnie tutaj widzieliśmy, która się otworzyła poniekąd przed nami. Wydaje mi się... U, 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 to może być ciekawe miejsce. Bo nie wiem, czy, czy mogę tutaj wejść normalnie. Ledwie się udało. Okej, chyba, chyba to będzie przejście. I ucieczka przed tą, przed tą balistą. I ta balista, i ten, i ten smok wydają mi się takimi, takimi ultra, ultra bossami takiego fragmentu, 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 znaczy ultra bossami, takimi ultra przeszkadzajkami zarazem danego fragmentu mapy. Ja pierniczę, ale nie lubię tego miejsca. I ja się czuję jak, jak w tych, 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 w tym kanionie dewiacji. Wiem, że tak się to nie nazywa, ale mnie to, mnie to bawi. Jeśli pójdziesz dalej, powoli. Jakie to trudne. Okej, czyli przyszedłem tylko po przedmiot? Mam nadzieję, że nie. Chyba ja się boję. Kamień eferycznych oczu. To mi daje... To, ten kamień pozwala mi na to, żeby z duszy stać się, stać się znowu człowiekiem. Okej, i powoli, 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 kuźwa. Jak się... No nie no, i po to mi to było wszystko. Ja liczyłem, że to będzie coś ciekawszego. Niepotrzebna mi jest aktualnie... Niepotrzebne mi jest człowieczeństwo, skoro i tak umrę. To i tak jestem... Fuck. Dobra. Jesteśmy tutaj... Jesteśmy tutaj naprawdę powoli. Nie spieszmy się. Zobaczcie, ja nie, nie, nie mogę teraz myśleć racjonalnie, nie mogę też komentować racjonalnie, bo to nie ma... Ten gość się spierdzieli tam, czy nie? Ale zobaczmy. Spłonął tutaj z jakiegoś powodu, tylko dlaczego? Nie wiem, ale martwi mnie ta balista, bo nie wiem, jak z nią walczyć zupełnie. Ja czuję, że jeden strzał z niej i jestem martwy. Fuck. Wydaje mi się, że znam sposób, ale nie wiem, czy on zadziała. Nie do końca. Ale rolowanie się działa. Okej, trzeba się rolować w odpowiednich momentach, mam takie wrażenie. Hmm.
Ale to będzie zajebiście trudne. I nie dość, że, że, że teraz jeszcze umarłem. Znaczy nie dość, że, że, że tam już było ciężko mi pójść, to jeszcze teraz umarłem, więc będę miał podwójnie ciężko, żeby tam się dostać. Ale z drugiej strony mam wrażenie, że za tą, za tą balistą, jak ją wyłączymy w jakiś sposób, będzie kliniec i, i, i w końcu będę szczęśliwy. Albo chociaż troszkę szczęśliwszy. Moi drodzy, właśnie zdobyłem klucz nadzorcy. Przez przypadek dosłownie znajdując pierwsze lepsze ciało gdzieś tam na... Um, gdzieś tam dosłownie przed w sumie um, tym... Nie wiem jak to nazwać, tą machiną um, pseudobalistą. E, I stwierdziłem, że kurczę, może ten klucz, bo jako że jest to klucz nadzorcy, może uwolni tego maga, którego tutaj mamy, tylko że ja bym bardzo chciał na razie podejść do tego na spokojnie. Fuck, właśnie zapomniałem o tym panie koledze tutaj. Panu koledze w sumie. Mm. Wyleczę się, bo nie chciałbym ginąć, jako że mam oczyszczony teraz e, fragment spory mapy. E, właśnie, nie, nie pamiętam, czy tutaj mam wszystkie otwarte cele. Aha, no właśnie. Wydaje się zamknięte, co jest ciekawe, pomimo że mamy klucz nadzorcy. Wiecie co, jeszcze bym poprzeszukiwał delikatnie tutaj ten pierwsze piętro. Znaczy, aż ten pan do mnie podejdzie, nie powinien mnie zabić. Podkreślam słowo nie powinien, ale wiadomo jak ja gram. Ops. Fuck. Uciekamy. Udało się o dziwo uciec. Okej. Dwa, trzy. Mam to wyliczone, że, mam, że on mi schodzi na pięć hitów. Eee, dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Spróbujmy go uwolnić. Nope. Nie potrzebuję klucza z pierwszego piętra. Wiecie, co mnie cały czas martwi? Czemu tutaj jest napisane, że... To on tam krzyczy, myślałem, że coś już na mnie idzie. Miej białą tendencję dusz? Możesz iść dalej. Kurczę. Dobra, ryzy- ryzykuję, trudno. Najwyżej mnie będziecie hejcili za to, że zużyłem przedmiot ważny. Mm. Będę sobie, kurwa, pluł w brodę, ja już to czuję. Ja nie wiem, że będę sobie pluł w brodę, prawda? Mówiłem to. Kuziwa. I po to właśnie zużyłem cenny przedmiot. Ech. Wiecie, co jest jeszcze gorsze, prawda? Po pierwsze, nie mam przy sobie żadnego pierścienia. Po drugie, nie mam pojęcia, gdzie jest klucz. Znaczy, wiem, gdzie może być. Ale co oznacza biała tendencja dusz? Wiecie, może, może, może to mi co nieco podpowie, co? Hmm.
Nie, nie wiem, co znaczy ten znak, więc wybaczcie, ale nie, nie mam żadnego pojęcia po prostu. Nie wiem. Nie jestem fanem Soulsów na tyle, żeby, żeby wiedzieć. Nigdy, jak mówiłem, nie grałem w Demon Soulsy. I teraz zastanawiam się, jak przejść przez tamtą balistę. Autentycznie się zastanawiam, bo jedyne, co mi przychodzi na, do głowy, to roll. Ale nie umiem nadal rolować, więc... Więc nie wiem za bardzo, co mam zrobić. Klucz nadzorcy, jeśli zapytacie, był w tym ciele tutaj przede mną zaraz, teraz. Jak jest. Wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Właśnie, że jak raz oberwę, to jestem, to, to oberwę drugi raz, a potem za trzecim jestem martwy. Ym... Moi drodzy, teraz tak stwierdziłem, ej, wejdę sobie może na pierwsze piętro. Patrzę, to klucz nadzorcy działa. Okej, to może jednak zrobimy coś więcej niż myślałem. W sensie, może akurat nie balistę, tylko to. Yy, powiem, że znaczy, no trochę żałuję cały czas tego człowieczeństwa, które zużyłem głupio. Ale, ale spoko. Spoko, że mi się udało tutaj dojść i tak po prostu w inny sposób. Czy tam będzie na mnie wychodził? Tak jest, cholera. Fuck. Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie? Niczego nie widzisz, panie kolego. Nie wiem, do którego on miejsca tylko dochodzi. To jest naj, naj, mój największy problem. Ym, wydaje mi się, że właśnie spróbujemy zeksplorować jeszcze pierwsze piętro dzisiaj w miarę. Zobaczymy oczywiście, jak nam się to uda. Ym, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale odcinki Soulsów albo będą krótsze, albo będą, będą rzadziej, tak? O tym już chyba, chyba wspominałem parę razy, ale chcę się upewnić, że każdy o tym jest tego świadom. Bo no, nagrywanie tego to nie jest... Ojoj! Ojoj, od razu mi przywalił tym. E, Okej. That was unexpected. Troszeczkę. Muszę przyznać. Dobra. Leży. Nie będę się leczył, bo nie ma sensu. Bo mogę tutaj dojść bez większego problemu w chwilę. Czekam, aż nieco do mnie podejdzie. Fuck. Ucieczka. Ledwo się udało. Teraz rzuci tym we mnie, dobrze. Dobra. Dwa razy. Uff, uciekłem. Wiem, jaką ja minę zrobiłem, nie musicie mi mówić nawet. Spodziewam się. Po prostu jakbym, jakbym dostał zatwardzenia. Ale to, to, jest, to jest mniej więcej ten moment, kiedy, kiedy ja czuję, że, że, że jest niedobrze. E, dalej nie ma wróg, okej. E, Dobra, zaryzykuję. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś troll. Ale... Ale chyba o dziwo nie. I czy w ten sposób będę miał łatwiejszą drogę do balisty? Eee, nie. Ale o dziwo to jest droga za balistę. Kurde, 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 co robić? Dobra, leczę się. Wiem, że tutaj mógłbym dojść łatwo, tak jak mówiłem, ale, ale w takim razie się wyleczę, bo widzę tutaj spory potencjał na progres. Kurde, i widzicie, to jest łowcy we wspomnieniach, okej. Okay. Um, to jest coś, co najbardziej mnie jara, że ta mapa daje mi poczucie, że mam progres. To jest coś, co odróżnia mocno tę mapę od pozostałych. Że tutaj rzeczywiście czułem progres. Zabierzcie mnie stąd, okej. Okay. Rozumiem, aha, bo tej bramy nie mogę, nie mogę otworzyć, okej. Rozumiem, taki hehe, żarcik. Um, czuję w tej mapie po prostu progres. Czuję, że jak idę, pomimo, że umieram dosyć dużo, czy nawet umierałem bardzo dużo, to wiecie, nie mam cleansów, nie mam bossa, ale cały czas odblokowuję nowe miejsca, nowe przejścia. W innych mapach miałem zupełnie odwrotnie, zupełnie tego nie czułem. Zobaczmy. Wiadomość może? Prawo. Wiecie, jaki jestem, tak? Ktoś mi mówi prawo, to ja idę. W prawo idę. Tam nic nie było, nikt nic nie widział, prawda? Hmm. Boję się tylko, że dostanę jakoś głupio, głupio jakimś czarem czy coś zaraz, albo jakaś pułapka, że będzie. Ale, ale nie wydaje mi się, w sensie jak jest, jak jest wieża, to raczej rzadko jest jakaś pułapka głupia, chamska. Chociaż kto wie, to są soulsy, tak? Dobra, tu jest czysto. Tutaj są martwi ludzie. Martwe postaci po prostu. Ta osoba to leżenie. Co? Ta osoba to leżenie. The fuck? A, że, że ten, ten gość tutaj żyje, tak? Nie? Powiem, że zupełnie się nie czuję bezpiecznie w tym momencie. Tu naprawdę zaczyna się... Zaj... Spierdalaj. <laughs> Nie chcę. Nie chcę. Jeśli tu naprawdę się zaczyna Demon's Souls, to znaczy, że jest źle. Mam nadzieję, że to nie był troll. Znaczy, w sumie to mam nadzieję, że to był troll. Bo jestem trochę, muszę przyznać, że zesrany. Delikatnie mówiąc. Los. <laughs> Nie chcę. Nie. <laughs> No wiem, że ja tutaj pójdę. Wiem, że ja tutaj i tak pójdę. Ale to zginę. Cześć. Ja się boję, ja się autentycznie boję teraz. W sensie nie tyle, że boję się jak na zasadzie horroru. Boję się zginąć. Nic. Srebrny katalizator. Cesarski szpieg, okej. I tak jak dobrze rozumiem jest jakiś boss? Bo nawet jeśli nie, to są tutaj na pewno przeciwnicy. To nas jeszcze nie było na dole. Najgorzej, tak mnie wystraszyli. Kaptur cesarskiego szpiega. Waży mniej, ma w miarę podobne te mm, statystyki, więc założę. Strój jest nawet lepszy cesarskiego szpiega, a waży... Waży chyba niewiele więcej, tak? Tak, bardzo niewiele więcej, więc jak najbardziej. Rękawice szpiega są... No są trochę gorsze. Chyba na ogień są lepsze, ale cóż. No i nogawice też zostawię, zostawię te swoje. Jest właśnie jedna rzecz, która mi tutaj troszkę ciąży. Nie wiem, jak do końca zmienić, żeby hełm był widoczny znowu, ale wydaje mi się, że to, to trzeba było zrobić w opcjach, natomiast mi się nie chce aktualnie grzebać. Mm, najgorsi trolle. Mm. <laughs> Czy chcę schodzić tam na dół i ryzykować walkę z bossem? Jak najbardziej, ponieważ oprócz, oprócz pierwszego piętra już praktycznie nic nam tam specjalnie do eksploracji nie zostało. Znaczy jest jeszcze balista, której, z którą jeszcze nie, nie mogę za bardzo się zabawić, jeśli mogę tak powiedzieć. Nie wiem po prostu jak za bardzo z nią, znaczy wiem jak z nią walczyć, ale, ale nie widzę potrzeby aktualnie, bo nie jestem, nie jestem aktualnie w ślepym zaułku. Nie mam momentu, gdzie nie wiem co robić, więc idę w stronę, w którą wiem co robić. Ja po prostu wchodzę w mgłę. Mogę wyłączyć balistę z tej strony? Społeczeństwo. Dało się ją ominąć? A dało się to zrobić dłuższą drogą. Podoba mi się to, że były dwie opcje na, na zrobienie tego. Jedna polegała na zręczności, druga na, na, na po prostu zwykłym przejściu. I co najlepsze, jeszcze odzyskałem duszę. I powiem, że wcale nie mamy ich mało. Zastanawiam się, czy chciałbym na przykład teraz pójść...
Pójść odpocząć do klińca. I wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomysł. Jeszcze zobaczmy tylko ten pierścień rogatego szczura. He, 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 he. Takie nawiązanie do młotka. E... O, niespecjalnie. Niespecjalnie, bo ja się lubię trzymać raczej wysokich poziomów H P, to plus, plus dodatkowo no moje H P i tak jest, i tak jest w opłakanym stanie aktualnie. Kurczę, tu jeszcze jest jakieś przejście. Uwaga na szaleńca, dobra, więc co, pójdę? Jeszcze zaryzykuję, tak już chciałem iść do klińca, ale... Ale jeszcze nie. A tu nie można przejść. To uważaj na szaleńca. Jeszcze odskok do tyłu po prostu i roll. Ale na razie nic nie widzę. Powiem szczerze, można dostać troszkę, troszkę oczopląsu przez to, jak się tak idzie. Dobra, i znowu jesteśmy u góry, tylko że tym razem z drugiej strony. Tu jest pusto. Z lewej, a z prawej? Dziękuję za przeczytanie. Kolejny, kurde. Kup się na inne wiadomości, okej. Rozglądam się co jakiś czas, czy czegoś tutaj nie ma, widzicie, znowu. Czy jakiś któryś z tych trupów nie, nie żyje przypadkiem może. Pójść na pod. No debil, no. Ech, mógłbym powiedzieć. A tutaj chyba coś rzeczywiście jest, ta. Tylko ja mam wrażenie, że ja tutaj zginę, jak spróbuję. Wiecie co, jeśli już to zrobimy, to będzie ten moment, kiedy ja sobie dotknę klińca. Chociaż nie, te, też niedobrze, bo mam osiem tysięcy. Trochę słabo było. Błyskotka czeka. Ja coś czuję, że to... Nie wiem dlaczego, ja, ja teraz mam wrażenie, że wszyscy chcą, chcą mnie trollować. Tak się to robi. Nie podoba mi się to miejsce. Bardzo mi się nie podoba to miejsce. Delikatnie mówiąc. Ta osoba to leżenie. Unikaj fałszywe raporty. Brutalna siła. To jest leżenie.
What do you want? I am but a humble servant. I do not wish to interfere. I won't cause you trouble. I won't.
Mówię, brutalna siła. Kuźwa, nie, nie wiem, nie wiem, dobra, spróbuję. Ale coś, coś to mogło zmienić. Bo on przestał odprawiać jakąś magię.
Może to był największy błąd, który właśnie zrobiłem. No nic, dobra. Moi drodzy, ym, ja wracam teraz, aby, aby oddać moje dusze za levelki. Nie wiem jeszcze w co pójdę, albo zręczność, albo w siłę może, albo w apeki. Coś na pewno, bo tych dusz mamy prawie dziewięć tysięcy, więc myślę, że to jest wystarczająco. A wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda albo zostańcie patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. Widzimy się ponownie w kolejnym odcinku już za, za dwa dni, bo no, te odcinki wychodzą mi po czterdzieści pięćdziesiąt minut, ale, ale wiem, że trochę z tego wycinam, więc jakaś śmieszna animacja. Powiem wam szczerze, że ten fragment filmu mógłby, mógł być dobrym gifem. Um, Powiem, że mi wychodzą po czterdzieści pięćdziesiąt minut te odcinki, to gra się całkiem ok, nie ma, nie ma aż takiej tragedii i myślę, że jestem gotów zaryzykować, prawda, um, jestem gotów zaryzykować um, to, żeby te odcinki na razie co dwa dni jeszcze wrzucać, a potem się zobaczy. Tak więc jeszcze raz żegnam się z wami, do zobaczenia, do następnego i na razie.